Oj, Tadeusz, jaki ty jesteś przewidywalny.
Cześć, mamo. Cześć, mamuś. Mua.
Nie radzicie sobie z problemami i nie potraficie ogarnąć swoich mężów, więc nie wyjedziecie stąd, dopóki nie przedstawicie mi planu naprawy waszego życia.
Ale...
Mamo, nie ma ale!
Jak my mamy spłodzić potomka, jak ty cały czas się drzesz?
Co ty tutaj robisz, oszalałeś?
Jesteśmy w ciąży. Będziesz dziadkiem, a ja babcią, rozumiesz to?
Czemu to my trafiliśmy akurat na tę siostrę?
No chłopak poszedł w długą, ale pokajał się i wrócił.
No, a gdyby to był twój mąż?
Teodor? To jest kompletnie niemożliwe.
Ja się tak cieszę, że Wiktor wrócił. Między nami jest tak dobrze, ale tak dobrze.
To jest kochanka Wiktora.
Ja mam taki bajzel w głowie. Zdrady, podejrzenia, miłość.
Nie mam męża!
Ale masz telefon i nie wiem, co jest gorsze.
Jesteście fantastyczni. Kocham was. Słuchaj, czy ty to robisz specjalnie?
Słucham?
Czy ty to robisz specjalnie? Psujesz mi kadr w telefonie, ujęcie.
Jak się pani czuje?
Fantastycznie. Poza tym, że odczuwam nieprzyjemne mrowienie za każdym razem, gdy cię widzę.
Z nim koniec. Ja też w dupie go mam. Kończę z nim definitywnie.
Kurwa, co my żeśmy zrobili?
Zachowaliście się jak złamasy. Mam nadzieję, że wymyślicie jakiś plan, jak odzyskać kobiety, które kochacie.
Ta kobieta, Roma, moja żona, to nie jest taka zwykła żona! My jesteśmy jednością! Ona była żoną we wszystkich moich poprzednich wcieleniach!
Pogubiłem się, dałaś mi dużo wolności. Co mam zrobić? Mam klęknąć na kolanach i błagać cię o wybaczenie?
Wiecie, że najważniejsza jest miłość, a miłość może od was czasem bardzo łatwo odlecieć! A!